Również angażował się w działalność taką polityczną też i gospodarczą nawet byśmy powiedzieli, bo ten Bank Ludowy, który tworzył jego dziadek, jego ojciec Maksymilian, to dziadek Hager Bronisław też się zaangażował w tą działalność tego banku. A to był bank nie tylko ściśle bank jakiś finansowy, ale to był bank dla Polaków głównie i składający się z urzędników polskich. Więc to też miało znaczenie w świadomości tej ludności tutejszej, że jest jakaś organizacja, nie tylko niemiecka, finansowa, tylko dla Polaków przeznaczona z jakimiś tam niskimi procentami. Że tego. Po wojnie, przed pierwszym powstaniem też tutaj organizował różne akcje dla ludności tutejszej. Nawet utworzył chyba, czy dyrektorem był chóru śpiewaczego Moniuszko w Bytomiu. Także rozwijali tą działalność kulturalną wśród tej ludności, nie tylko ściśle patriotyczną i ściśle tam polityczną, powiedzmy. No, przez Korfantego po powstaniu pierwszym już zaraz został mianowany na komisarza plebiscytowego Okręgu Zabrskiego, bo już był przewidywany plebiscyt, jeszcze nie doszedł do skutku, ale już był planowany plebiscyt. I dziadek bardzo był zaangażowany w tą działalność i medyczną, i patriotyczną. On był w ogóle znanym mówcą. Był świetnym mówcą, nie walczył nigdy z karabinem w ręce, z bronią palną, ale może więcej znaczyło to słowo jego, aniżeli czyn w czasie tych przemówień, na tych wiecach różnych. Kilka razy był grożono mu śmiercią, był atakowany przez Niemców. Były dwa zamachy na jego życie. Także to wszystko się przekładało na jego życie i na życie jego rodziny całej. I w czasie trzeciego powstania śląskiego, po tym głosowaniu plebiscytowym, kiedy Zabrze zostało przyłączone do Niemiec, dlatego wybuchło trzecie powstanie, bo Polsce przyznano tylko część Śląska, te i bardziej rolnicze tereny, okres rybnicki i tamtego, i kawałeczek powiatu katowickiego, ale cały przemysł Zabrze, Gliwice, Bytom i te wszystkie kopalnie i huty, to wszystko przyznano Niemcom. Więc dlatego wybuchło trzecie powstanie śląskie. Był jednym z przywódców tego powstania śląskiego trzeciego i bardzo się udzielał. Także często właśnie organizował jakieś tam nie tylko kursy sanitarne, kurs sióstr PCK, ale pomagał nawet bezpośrednio tym powstańcom, angażował się bezpośrednio w bezpieczeństwo tych ludzi, którzy tam brali udział w tych strajkach.